Hej ludziska, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z projektu Minecraftowego, nad którym od jakiegoś czasu pracuję. No cholera, zapomniałem jak się ta seria nazywa, bo już dawno nie robiłem z niej filmików, ale za to na pewno jest co do pokazania, więc no, pierwsza zmiana, jaką widzicie, jest za moimi plecami. Co to jest? Ten, ten budynek, nad którym już pracowałem i pokazywałem go wam chyba nawet wcześniej, mm, został już ukończony całkowicie. Jest to budynek, który w rzeczywistości był jakąś, znaczy jest, e, jakąś kancelarią adwokacką czy coś w tym stylu, nie znam się, jakiś kurde, jakiś kurde budynek urzędowy. Więc wejdźmy do niego. Jest wewnątrz całkowicie urząd-, urządzony, jak sami widzicie. Chciałem, żeby miał taki właśnie biurowy charakter, taki wiecie. No tutaj napisałem, że to jest biuro i tak dalej. Hmm. Sądzę ogólnie, że wystrój wnętrza nawet mi się w tym miejscu udał, tak? Chciałem, żeby, nie wiem, żeby był taki styl trochę modern, nie wiem do końca, czy to jest, czy można to nazwać modern, bo budynków w tym stylu nigdy to, to nie budowałem, tylko widziałem, a ogólnie są one całkiem przyzwoite. Więc nie wiem, czy to można nazwać st- stylem modern, czy nie, bo który jest, jest ostatnio modny w Minecrafcie. Nie wiem, nie wiem. Tutaj jest pierwsze piętro, to jest sala komputerowa, tak, to niby mają być komputery. Takie, wiecie, stacjonarne. Tutaj jest jedna sala komputerowa, a tu jest druga. Tutaj też wyst- wystroiłem wnętrza, chociaż te wnętrza są do siebie bliźniaczo podobne tak naprawdę, tylko z drobnymi zmianami szczegółów, takich jak inna kolorystyka drewna, czy podłogi i tak dalej, ale układ miejsc i tak dalej jest identyczny. No. Ogólnie nauczyłem się ostatnio robić, robić takie, takie stoliki, takie biurka w pewnym sensie, można nazwać je biurkiem i stolikiem, czyli po prostu yy, mogę wam pokazać, jak to się robi, jeśli ktoś nie wie, ale sądzę, że to jest raczej oczywiste. Mm. To się, to ogólnie ta opcja jest dosyć nowa, ta, bo tego nie było wcześniej. Mianowicie, jeszcze przyda się coś, żeby to o coś oprzeć to. Najpierw trzeba zrobić coś takiego, oj, potem tak, oj, <laughs> trochę przesadziłem. Potem tak i tak. Oj, nie do końca tak. Trzeba dobrze nakierować. No, i macie gotowy stolik. Proste jak drut. Tylko że ta, ten rodzaj stolika jest dopiero dostępny od wersji, kiedy można odwracać te schodki i płytki, że można je stawiać u góry i tak dalej, i do góry nogami. Sami rozumiecie, o co mi chodzi. Tak ostatnio to odkryłem w pewnym sensie. Nie wiem, czy to jest coś nowego, czy nie. Dla mnie, no, w pewnym sensie jest.
To jest taka sala konferencyjna, tak można to nazwać. To są niby te tablice i tak dalej, wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że nie muszę takiego czegoś wyjaśniać. To jest biuro prezesa, czyli takie główne biuro, takie największe, takie najbardziej bogate w pewnym sensie. To są niby telewizory i tak dalej, wiecie, to wszystko jest prowizorka, kurde. Nie, żeby naprawdę wsadzić to jakieś urządzenia prawdziwe, to musiałbym jakieś mody ściągać. No mi się nie chce. Wolę mimo wszystko, żeby ten mod był, znaczy ta, ta mapa była jak najbardziej dostępna dla każdego. W sensie, żeby, no kurwa! No co za, no patrzcie kurwa, no. No ta prawa, przyci prawy przycisk myszy mi się ostatnio strasznie ścina właśnie. I takie numery mam. Yy, no, co ja, co, o czym to ja mówiłem? Cholera, zgubiłem wątek przez te... Przez to durne... Durny prawy przycisk myszy, no. Ech. Jakie to jest irytujące, nawet nie macie pojęcia. Dobra. No to chyba już zauważyliście kolejną zmianę. Zaraz ona się wam ukaże w całości. Ale najpierw chciałem wam ogólnie pokazać cały budynek z zewnątrz. Tak on ogólnie wygląda ze wszystkich stron, zaraz go zobaczycie. A, deszcz, pieprzony deszcz. Cholerstwo. Wredne. No, bez kitu, deszcz tutaj pada tak często, że to jest wręcz niemożliwe. W ciągu pół godziny grania spadł mi deszcz chyba z pięć razy, no to jest chore normalnie. Ja chyba wyłączę pogodę tutaj, bo normalnie mnie zaraz szlag trafi z tym deszczem. Bez przerwy wpisuję ta e, water clear, water clear, water clear. Już kurna mam tą, tą komendę wrytą w, w pamięć całkowicie już. To są takie niby, takie ozdóbki, takie, nie wiem jak to do końca nazwać, takie... Hmm. Takie pierduksy, które często są na, na, na dachach budynków. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać do końca. Ogólnie budynek mi się, mi, mi, mi samemu się podoba. Wyszedł naprawdę całkiem przyzwoicie, tak zgadza się z oryginałem i jednocześnie wygląda ładnie dosyć. Przynajmniej moim zdaniem. Nie wiem jak dla was, ale, dla, ale mi się on podoba. Wyszedł nawet lepiej, niż bym się spodziewał, szczerze powiedziawszy. No na początku pomyślałem sobie, nie, ten budynek chyba nie będzie wyglądać zbyt, zbyt fajnie, ale no muszę trzymać się oryginału. Ale jak już go ostatecznie zbudowałem, to hmm, wygląda lepiej, niż się spodziewałem. Hmm. Dobra, to już wam pokazałem. Dodatkowo jeszcze, to jest jedna z mniejszych zmian, dodałem wie, więcej tych, yy, więcej pokoi jest już zapełnionych, w sensie wydekorowanych, jak sami widzicie, ale jeszcze nie cały wieżowiec, mianowicie to piętro i to piętro jest jeszcze puste. Po prostu nie mam czasami pomysłów, jak urządzić dane, dane piętra, ale z czasem, z czasem w końcu się to zakończy, bo zostały tylko dwa piętra. W ten sposób będę miał już gotowy szablon tego wieżowca i potem będę mógł go kopiować w M C Edicie, wiem.
Może, nie wiem, niektórym może wydawać się, że to jest cheaterstwem, ale nie wiem, nie dla mnie. Chyba lepiej, gdybym co, ułatwiał sobie robotę i przyspieszał ją, żeby przy okazji odcinki, które by wychodziły, byłyby bardziej pełne informacji i tak dalej, i pełne nowych zmian. To chyba lepiej właśnie, żebym, żebym robił coś takiego, czyli właśnie kopiowanie budynków i idzenie trochę na łatwiznę, niż gdybym miał to wszystko robić całkowicie, odręcznie, to do cholery jasnej to by mi wiecie, to wiecie co? Uzmysłowię wam coś teraz. No. Ten blok, który tutaj widzicie, to jest ta, to jest pierwsza budowla. Nie wiem, czy wam to już mówię, to jest pierwsza budowla. I budowa go całego zajęła mi z dwa, trzy miesiące. Wydawałoby się, ale czemu tak długo? No do cholery to jest trochę dziwne. Mianowicie dlatego, że przy każdym piętrze, potem go urządzali, potem budowa dopiero następne piętro i następne. I to całe urządzenie trwało strasznie mozolne było i długo. A gdybym zbudował cały budynek od razu, bez wystrojenia, to bym od razu mógł się zająć potem za to i za to. Tak naprawdę po zbudowaniu tego bloku budowa bardzo wystrzeliła w górę. W sensie, no, przyspieszyło to wszystko. Tutaj jak widzicie są, jest już, jak już mówię, to jest tak samo urządzenie jak tutaj, ponieważ to jest kopia tego budynku, tylko zmieniłem go kolorystycznie nieco. No i co z tego? <laughs> No, ja, to, ja w tym nic złego nie widzę. Niektórzy właśnie patrzyłem na, na, na takich różnych forach, kurde, gdzie ludzie pokazują właśnie budynki i tak dalej. Niektórzy właśnie zarzucają, że używanie M C D T to jest cheaterstwo. Creative to jest po prostu jedno wielkie cheaterstwo, jeśli mam by, jeśli mamy być szczerzy. Do cholery, to jest niezrozumiałe dla mnie. Po prostu M C Edit bardzo pomaga w takich sytuacjach. Myślę nad, nad zainstalowaniem Voxel Snipera, który ponoć jest lepszy niż właśnie M C Edit. No, może to być całkiem ciekawy eksperyment, ale póki co jeszcze, no, póki co trzymam się przy starym M C Edicie, bo go po prostu lepiej ogarniam jednym słowem. No. Hmm, tu jest jeden taki pokój, który mnie zaciekawił. Gdzie ja go miałem? Hmm, dobra, ciul z nim. Wychodzimy stąd. No patrzcie, jakie to jest wredne, normalnie to mi co rusz, kurde, ale klikam i to się otwiera i zamyka, co za badziewie. No. No i stąd można wyjrzeć na drugi blok. Fajnie to w ogóle wygląda, taki widoczek. Wreszcie widać, że... Wreszcie mam wrażenie, że ta budowla jest bardziej pełna. Bardziej taka, wiecie... Mm, że coś, coś już tu jest po prostu. Otwieraj to, do cholery.
No. No bo tego się użyłem M C Edita. A teraz pokażę wam budynek, który był praktycznie całkowicie robiony w M C Edicie, ale zbudowanie go zajęło mi dwa tygodnie może. A jest naprawdę duży, mianowicie to kolejny blok, jak każde inne, tylko o wiele, wiele dłuższy i tutaj już widzicie je. Dwa. No. Kurde, musicie to załadować. Bo jest to dosyć spora budowla, jak sami widzicie. Jest to jak ten blok, tylko o wiele, wiele dłuższy i węższy. Też czteropiętrowy z parterem i tak dalej. I ma taką dosyć ciekawą kolory, kolorystykę. Chciałem, żeby był jak najbliższej, bardziej bliskiej oryginalnej wersji, choć z drobnymi zmianami, jak to ja zwykle robię zresztą. Ale ogólny kształt pozostał taki, jaki był. Nie jest on urządzony w środku, jak sami widzicie. Jest pusty póki co. Ale pomyślałem sobie, że jak, że zrobię coś takiego, że jeśli będę chciał go kiedyś urządzić, prawdopodobnie kiedyś to zrobię, to po prostu zrobię tak. Urządzę całą, całą taką jedną klatkę, a potem będę to po prostu kopiował. Ja, myślicie, właśnie, myślicie, że jak powstał ten blok? Mianowicie, oryginalnie przeze mnie postawiona rzecz to jest tylko ta część, ta część cała. To jest tylko i wyłącznie przeze mnie zbudowane. Reszta to po prostu kopiuj wklej, kopiuj wklej, kopiuj wklej. Dokładnie. Teraz wam pokażę, jak wygląda ten blok od środka. No, otwieraj to. O cholery. No i tutaj to nie ma co wchodzić, bo tutaj nie ma nic ciekawego. Klatka schodowa. I nad klatką schodową to ja się naprawdę męczyłem strasznie. Naprawdę zmieszczenie tej klatki w takim małym, małej dosyć przestrzeni, żeby jednocześnie zachować kształt budowli oryginalny, naprawdę była straszna mordęga, ale w końcu udało mi się znaleźć jakieś rozwiązanie, które satysfakcjonuje wszystkich. I jest okej. Dodatkowo jeszcze tak obudowano to szkłem, bo tam chyba też w oryginale taki jest. Dobrze, teraz nie pamiętam, bo w tym bloku to nie wiem, kiedy ja ostatnio byłem. Wiem, że tam gdzie kiedyś moja kumpela mieszkała, ale teraz już... To było tak dawno, że cholera jasna. No. A tam jest drugi, jak sami widzicie. Cyk. No zamek! Jezu, zaraz mnie coś trafi normalnie z tą myszką. No. Ogólnie tak trochę tu niebezpiecznie, jak sami widzicie. Hmm, a gdyby zrobić... Czekajcie. A gdyby zrobić tak, czy będę się obijał łbem o to? Nie. Hmm. To może nie, to chyba tak to potem zrobię wszędzie. No ja mogę tak to na teraz zrobić, a co mi tam? Wyjście oczywiście na, na dach, jak przy każdych tego, tego typu budowlach. Tutaj zaraz damy następny. To będziecie świadkami małej modyfikacji budowli. Bo raczej nie, nie buduję tej, tego na żywo. Jak sami wiecie dobrze.
Tutaj damy zaraz kolejny. Okej. Cy no, cyk i cyk. O, i kolejna modyfikacja. Ym, ogólnie tamten, tamten blok ma cztery kratki sobie, zaś ten ma pięć, więc też i z tego powodu jest dosyć długi. Zresztą tak oddalimy się od niego i zobaczycie, jak naprawdę długi on jest. Naprawdę ogrom tej, te, ogrom raczej długość tego bloku mnie na początku zagięła, gdy skończyłem zabawę w M C Edicie, to o, ten wynik przerósł moje oczekiwania po prostu. Hmm. Zamykać to. Ta prawy przycisk myszy mnie po prostu doprowadza do szału. No ale ta mysza ma już ponad prawie dwa lata już, to jest sędzi sędziwy sprzęt, nieraz był, leżał na podłodze, nieraz był kopnięty, walnięty, zleciał na podłogę. Naprawdę straszne rzeczy się działy z tą myszą. Dziwię się, że ona w ogóle jeszcze działa, szczerze powiedziawszy. Naprawdę hardcore, hardcore ze mną już nie jedny przeżywa. Dobra. Teraz się oddalmy. I, ja, I teraz już możecie zobaczyć blok w całej okazałości. Jak widzicie, jest dosyć długi. Tak jak było w rzeczywistości właśnie. Tutaj jest, tutaj wydłużyłem trochę drogę, teraz, teraz ta droga naprawdę zrobiła się długa. Teraz to już naprawdę widać, że to jest długa ulica. I to mi się podoba też. Zresztą. Tutaj zrobiłem taki skwerek, tutaj też taki, taki typowy skwerek, jak wszędzie są. Nic raczej niesamowitego. To jest parking, jakbyście chcieli widzieć. Sądzę, że część się domyśli, że to jest parking. <laughs> Specjalnie dałem tutaj cobblestone, a nie zwykły stone, bo tutaj ta droga też chyba taka strasznie zniszczona i pomyślałem sobie, że cobble będzie najbardziej odpowiadał tym rzeczywistości po prostu. To jest tak tylko taka wewnętrzna uliczka, która nie jest niczemu potrzebna, więc i też i droga jest zniszczona przez to. Tu jest kiosk. Tak, to jest kiosk i jakiś warzywniak. Też takie typowe małe budyneczki, których jest pełno. Takie spamerskie budynki. O. No. Właśnie tu do cholery. No. To jest kiosk, a tam na dole jest, a tam po drugiej stronie jest jeszcze warzywniak. O, tutaj. No, to jest już lepiej urządzone, ponieważ to jej miejsce jest trochę większe od kiosku. Tak jak w oryginale. Więc i kolorystyka też jest praktycznie jak w oryginale. Tu jest kolejny śmietnik, tak jak jest tam. To jest ogólnie plac zabaw, kurwa, tego nawet nie można nazwać placem zabaw, to jest raczej podwórko po prostu, które jest... Wiem, że wygląda niechlujnie, bo i miało wyglądać niechlujnie. To, tak jak jest właśnie w oryginale. Jest też takie właśnie nie, nieuporządkowane to wszystko i to, nie martwcie się, to wszystko było zamierzone przez autora, czyli mnie.
Jedynie tam też jedynie była właśnie piaskownica na samym środku. Yy, tam jest jeszcze... Ogólnie tych bloków są... Jest trzy, jest trzy. Jeden, drugi i tam niedługo walnę trzeci, który po prostu będzie oczywiście kopiuj wklej. <laughs> Muszę jednocześnie... Nie wiem, czy on się zmieści, bo oryginalnie... Czekajcie, muszę coś wyliczyć. Przy okazji trochę poprojektuję przy was. Czekajcie, to ma szerokość ile? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, trzynaście, tak? Dobrze? Jeszcze raz. Bo nie jestem pewien. trzy, sześć, dziewięć, trzynaście, tak, trzynaście. Hmm, jeśli przyjąć, że uliczka tutaj miałaby, nie wiem, tak z cztery coś. Hmm, z cztery coś. Nie, to musiało być gdzieś tyle, tak, mniej więcej. O, gdzieś tak tyle, tutaj by... Tutaj w sumie mógłby stać już ten blok, yy, tutaj tak by ludzie, ludzie przechodziliby tutaj albo tutaj, więc mógłby to już... Tutaj już mogłaby być ściana budynku, chociaż nie, musiałaby być tutaj, żeby być na równi z tym, więc... Moment, muszę dobrze to wyliczyć, ludzie. Eee. Noż jasna cholera, mówiłem, że tutaj deszcz jest często? Mówiłem. Już dwa razy w ciągu nagrania, nie wiem ile trwającego, już kilka razy nam deszcz spadł, no. Trzy, sześć, momencik. Trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, trzynaście. Gdzie? No. Czyli blok stałby gdzieś tak tutaj i taka byłaby przestrzeń na plac zabaw. Czyli wystarczające, bo tutaj plac zabaw będzie bardziej, no, mm, uporządkowany, będzie więcej rzeczy i tak dalej. Tak jak w oryginale, jak już który raz się powtarzam. Tak jak w oryginale. Jednocześnie tak, czyli jednak wszystko się zmieści, bo obawiałem się, czy przypadkiem nie będzie to zbyt ciasno, ale jednak nie, wszystko się zmieści tak jak planowałem, więc jest good. Teraz już przynajmniej wiem, gdzie będzie stał trzeci blok, który po prostu wiadomo, skopiuję. Oczywiście ten blok przejdzie jedną, jedną zmianę, mianowicie zmianę kolorystyczną, jak już mówiłem. Ogólnie wiem, że kolorystyka tych bloków jest dosyć um, gejowska, <laughs> ale co ja poradzę, ja tego nie budowałem w rzeczywistości, w sensie, znaczy, yy, oryginalnych budynków ja nie budowałem, nie wiem, co ich pizdą, żeby robić różowe, różowe ściany, bo takie niestety są w oryginale. Ogólnie w ory oryginale to prawie cały jest różowy i tak nieco zmieniłem tą kolorystykę. Gdybym, wyobraźcie sobie, jakby to kurwa wyglądało, gdyby cały ten blok byłby różowy, no to... Ech, po prostu oczy by mi łzawiły od y, tego. Te, kolor, te, te bloki tak już są kolorystycznie ne neonowe wręcz właściwie. Walą tak po oczach, że szok normalnie, nie sądzicie?
Zresztą pokażę wam coś jeszcze. Mianowicie ustawiłem tutaj wieczny dzień, po prostu nie chciałem się cały czas zmieniać na noc, więc stamy teraz na noc. I zobaczycie, jak to wygląda w nocy wszystko. Jeszcze przestawię się na taki pół bright. Lepiej widać było cienie te, tego wszystkiego. I sami widzicie, jak to wszystko jest oświetlone. Wali to po oczach, że szok normalnie. Myślę, że troszeczkę przesadziłem z pochodniami, nawet nie ma, a nawet nie macie pojęcia, jaki to był upierdol, jak trzeba było te wszystkie pochodnie stawić. Normalnie myślałem, że zeświruję tutaj zaraz. Hmm, momencik, muszę coś sprawdzić. To, a, to nie też są, czyli... A, czyli pochodnie też się kopiują. No to dobrze, to ja... To ja po cholerę ja to w takim razie stawiałem. Mogłem równie dobrze zrobić tak, że po prostu, po prostu postawił te yy, pochodnie na jednej tylko... Na jednej klatce, a potem to kopiował razem z pochodniami. A, kurna. Dobra, mądry Polak poszkodzi. Dobrze wiem, dobrze, że teraz to wiem, a nie później. Dobra, wracamy do dnia. I tak. No. To już w sumie chyba wszystko. Momencik. Niech pomyślę. Tak, to będzie wszystko. Powiem wam jeszcze, co chcę budować dalej. Jak już mówiłem, chcę dokończyć te, ten blok, znaczy zmienić ten blok kolorystycznie, dodatkowo skopiować jeden jeszcze, żeby postawić go tam, zrobić tutaj plac zabaw i w ten sposób ukończyć ten, y, tą część budynku, a potem zajmę się tamtym obszarem, o tym. Tym obszarem chcę się zająć, tam postawię kolejny blok. <laughs> Kolejny blok, niestety tragedia, już mam czasami dosyć tych bloków, no ale jak mus to mus. Ten blok, no, to są, to, to są teraz dopiero co póki co zwykłe rozważania. Ten blok na pewno będzie większy i na pewno będzie szerszy niż to i to. Na pewno będzie szerszy niż to i to. Mm, bo taki też był w rzeczywistości. Hmm, muszę jeszcze nad nim pomyśleć, ale też muszę pomyśleć nad jego kolorystyką, bo ma dosyć dziwny kolor i nie wiem właśnie, jak do końca to będzie trzeba odwzorować, ale to są na razie póki co plany, bo najpierw muszę zająć się tamtą częścią, dopiero potem tą. To jak widzicie, nie wiem, czy pamiętacie, tutaj wcześniej były straszne dziury, to ja to już yy, za, załatałem to wszystko, że pod budowę właśnie, że wkrótce tutaj coś powstanie, to żeby nie było tych dziur. Tak. No to, no to mówię, tutaj będzie blok, a potem zajmę się, tak po prostu mówię, jak to będzie szło w kolejności. Najpierw tamte bloki, potem tutaj jeden taki duży, a potem zajmę się chyba znowu tamtą częścią, wrócę do tamtej części i postawię kolejny blok z tamtej strony i tam zrobię kolejny plac zabaw, tak jak w kółko.
Myślę, że właśnie, że tamta część się bardzo wydłuży i ogólnie zajmę się teraz tą częścią ulicy. Tutaj, pamiętam, że tutaj dalej jest chyba przedszkole? Chyba tak. Chyba tutaj, chyba za, koło tego budynku dalej jest szkoła jakaś albo przedszkole. Więc tutaj właśnie takie coś powstanie. No i w sumie to chyba tyle. O, tutaj wam coś pokażę. Jeden, jeden, jed, jedno drzewo dosyć ciekawie wyrosło. Ciekawe co na to lokatorzy. <laughs> Boże. No cóż, bywa. Nie chcę mi się tego już zmieniać. Niech to drzewko sobie tutaj rośnie. Taka ciekawostka mała. Dobrze. No to w sumie... Hmm. To w sumie już tyle. Tak, tyle. Czekajcie, to ja zakończę mniej... To ja zakończę mniej więcej tam, gdzie zacząłem. O, tutaj na przykład. Tutaj będzie fajnie. Więc tak, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka yy, kanciastego projektu. Właśnie, przypomniałem sobie w końcu, jak się nazywała ta seria. Yy, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka kanciastego projektu. Następnym razem już będziemy siedzieć, gdy prawdopodobnie ukończę tamte bloki i zajmę się tym dużym. Więc to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia.